Siema, ja jestem Dazai i chciałbym wam ogłosić jedną ważną sprawę, dla mnie ważną, przynajmniej dla mnie. To będzie kanał vlogowy. Wiecie, w przyszłości może coś podziałam z filmami typu gier. Może coś z GTA wejdzie, może coś z Minecrafta. Popatrzymy, pożyjemy, zobaczymy. No cóż, to jest pierwszy taki krótki filmik z przywitania. No cóż, chciałbym powiedzieć, że będą tutaj różne rzeczy odsłaniane, takie jak moja twarz w przyszłości, ale to dopiero w przyszłości. Będę zamaskowany chodził. Z przyjaciółmi może vlogi jakieś będą powstawać. No, na TikToku może w przyszłości coś podziałam. No cóż, to dopiero przyszłość będzie TikTok. Teraz to myślę na razie o YouTubie, bo żeby na TikToku nagrywać, to bym musiał mieć mocny sprzęt, a no cóż, z moim sprzętem to coś tam z doświadczenia mam, może, że zobaczymy, jak wy to odbierzecie, czy mam doświadczenie w nagrywaniu vlogów, czy nie. No cóż, jak się ogląda 40 vlogów dziennie i się coś tam próbowało od 2 godzin nagrać. Sorry, problemy techniczne. Na czym to ja stanąłem? No cóż, od 2 godzin próbuję coś nagrać. No, ja tutaj nie mam zbytnio warunków do nagrywania, ale będę się starał codziennie nagrywać i codziennie wrzucać. Ale nie obiecuję. No cóż, jeżeli chodzi o w ogóle jakieś pierwsze vlogi, to będą pewnie to z podróżowania. Nie no, podróżowanie to może nie na początku, bo ten, kto zrozumie, to zrozumie. Jestem po pobiciu. Może coś słyszeliście o jakimś pobiciu.
No cóż. No to są takie pierwsze vlogi. Siema, no już jestem. Sorry, miałem. Jeżeli widzieliście kogoś w tle, to cóż. No, nagrywam, a nie jestem jedynakiem, no. Takie problemy mogą występować. No cóż. Poczekajcie chwilkę. Dobra, sorry, bo mam młodsze rodzeństwo. Z młodszym rodzeństwem tak jest. Kto ma, ten wie. No to jak mówiłem wcześniej, <clears throat> jestem po tym pobiciu, a więc nie będę mógł takich vlogów z wypraw nagrywać. A miałem plan na jakieś vlogi typu właśnie nagrywanie jakichś wypadów na ten u mnie na wsi. No cóż, nie nagram vlogów z wsi, bo na razie, bo jestem po pobiciu. No i dlatego nie nagram, ale będą jakieś vlogi, może, że coś z gier w przyszłości. No jak mówiłem, GTA będzie, gdzie tam może Minecraft, pewnie farming, jak ten, jak oczywiście mi pozwoli laptop. A jak nie, to najwyżej się nowego kupi i w dupie mieć. No, może jeszcze z Rise of Kingdoms będę nagrywał. No wiecie, to w przyszłości dopiero, a więc no to tyle by było z pierwszego takiego vlogu. Ja się z wami żegnam. Chcecie, to możecie już od razu na tym pierwszym przywitanym vlogu, no przywitającym się vlogu z moim kanałem możecie zostawić łapkę, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby was filmiki nie omijały. No co ja mogę więcej powiedzieć, no. Wpadajcie na następne jakieś od tego typu vlogi. Będą pewnie jakieś vlogi z takiego typu jak ten, jak no jak przykładowo cola w połączeniu z z miętosami i sodą oczyszczoną i ten i tym i płynem do naczyń. Będą pewnie takie. No cóż, na pewno jakieś eksperymentalne będą. No to ja się z wami żegnam. No i cześć.